Do końca zbliża się jedna z największych inwestycji powiatu wejherowskiego. Do trzydziestego września trwają prace wykończeniowe dotyczące przebudowy systemu drogowego w Rumi i w Redzie wraz z budową bezkolizyjnych przejazdów, wykonaniem nowoczesnego przejścia podziemnego oraz budową wiaduktu kolejowego.
Trwają aktualnie prace już tylko wykończeniowe, warstwy ścieralne, asfaltowe zostały już na obu drogach położone w całości. Dobiegają też prace takie kosmetyczne do końca. Termin jest niezagrożony.
Inwestycja określana potocznie przez mieszkańców budową obwodnicy Małego Trójmiasta Kaszubskiego wymagała sporych nakładów finansowych oraz organizacyjnych. Składała się z dwóch etapów. Pierwszy obejmował gruntowną przebudowę systemu drogowego w Rumi i w Redzie.
Nowe połączenie między tymi miastami i nowe włączenie do drogi krajowej numer sześć. Będziemy mogli ominąć Redę i włączyć się w Rumi za wiaduktem kolejowym.
Najtrudniejszym i najważniejszym elementem drugiego etapu była likwidacja przejazdu kolejowego na ulicy Gniewowskiej w Redzie, stworzenie w tym miejscu ronda oraz przełożenie torów.
I dla pieszych, i, i, dla, i dla kierowców tutaj wiecznie ten przejazd był zamknięty. On był o tyle uciążliwy, bo i tutaj obejmował tor w kierunku Helu i tory kolejowe w kierunku Wejherowa, więc kolejki bardzo często jeżdżą, jak również w sezonie pociągi na Hel. Więc tutaj mieszkańcy Redy dużo czasu spędzali. Dzisiaj jest nowe, piękne rozwiązanie. Stoimy na tak zwanym małym rondzie i tutaj jest, zostało już prawie, dobiega ukończeniu budowa przejścia podziemnego, co było podstawową tutaj ideą tego projektu. Jak również za moimi plecami jest nowy wiadukt kolejowy, który dla torów w kierunku Helu. Tutaj powiat był zobowiązany do wykonania nowego nasypu, natomiast kolej przełożyła tylko tor kolejowy.
Dzisiaj mieszkańcy Redy oraz kierowcy korzystający z tej części trasy nie muszą tkwić w korku z uwagi na często zamknięty przejazd. Zadbano także o pieszych, którzy mogą korzystać z nowych chodników, a zwłaszcza z nowoczesnego tunelu podziemnego.
Z dwóch stron będą windy dla osób niepełnosprawnych, czy dla osób starszych, czy dla, dla innych, dla matek z wózkami, więc mieszkańcy Redy będą mogli bezpiecznie i, i, i kulturalnie, można powiedzieć, przedostać się z jednej strony na drugą stronę.
Windy zostaną zamontowane jeszcze w tym miesiącu. Liderem projektu jest powiat wejherowski. Pozostali uczestnicy projektu to Reda, Rumia oraz Zarząd Drogowy dla powiatu puckiego i wejherowskiego. Całkowity koszt projektu to ponad pięćdziesiąt osiem milionów złotych, z czego sześćdziesiąt pięć procent kosztów pochodzi z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.